Siemaneczko, z tej strony Judi, a w dzisiejszym materiale omówimy sobie najgorsze i najbardziej bezużyteczne umiejętności, które mogą posiadać Pokemony. Jeśli materiał Wam się spodoba, to możecie zostawić łapkę w górę oraz zasubskrybować kanał, by widzieć inne moje materiały. Teraz jednak już ruszajmy. Zacznijmy od tego, że umiejętności Pokemonów pojawiły się w trzeciej generacji. Całkowicie odmieniło to przebieg walk. Wprowadziło element strategii, bez którego na chwilę obecną ciężko wyobrazić sobie w ogóle Pokemony. Jednak już wtedy istniały umiejętności, przy których mogliśmy sobie zadać pytanie: po co? Slaking to ogromny Pokemon, który ewoluuje z niepozornego Slakota. W swej finalnej formie ma sumę łączną statystyk wynoszącą 670. W trzeciej generacji z tymi statystykami dorównywał okładkowym legendom, takim jak Kyogre czy właśnie Groudon. Jest jednak pewien mały, malutki problem z tym Pokemonem. Posiada umiejętność Truant. Jest to chyba najgorsza umiejętność, jaką może posiadać Pokemon. Sprawia, że co drugą turę Pokemon nie może wykonać żadnego ruchu. Co z tego, że Slaking w pierwszej turze uderzy bardzo mocno, skoro w drugiej będzie stał jak słup soli. W tym czasie, jeśli przeciwnik przeżyje atak, może zaatakować go aż dwukrotnie. Dodatkowo, jeśli przeciwnik posiada taki atak jak chociażby Protect czy Detect, to wystarczy, że co drugą turę będzie używał tego ataku. No i w wyniku właśnie takich działań Slaking nie jest w stanie zrobić absolutnie nic. Z Pokemona, który posiada statystyki dorównujące legendom, staje się nagle zwykłym przeciętniakiem, którego jest w stanie pokonać każdy słabeusz, który ma odpowiedni moveset. Regigigas jest to Pokémon, który jest przywódcą wszystkich Regi i został wprowadzony w czwartej generacji w regionie Sinnoh. Posiada 670 łącznych statystyk, w wyniku czego należy do grona jednych z najsilniejszych legendarnych Pokémonów. Jednak podobnie jak Slaking, ma w sobie coś, przez co nikt nie chce mieć go w składzie. No i oczywiście mowa o umiejętności. Jest nią Slow Start. W jej wyniku atak oraz szybkość Pokemona zostają zmniejszone aż o połowę przez pierwsze 5 tur w momencie, gdy ten Pokemon wchodzi do walki. W ten sposób z Pokemona z nie najwolniejszą szybkością, wynoszącą bowiem 100, staje się żółwiem, który ma 50 szybkości i jest w stanie go dosłownie każdy wyprzedzić. Jego ogromny atak ze 160 zmienia się na 80, w wyniku czego jakiś zwykły podrzędny szczur, taki jak Raticate, jest w stanie uderzyć mocniej. No i przede wszystkim chodzi o to, że ten efekt trwa aż 5 tur. Zanim ten Pokémon odzyska swoje pierwotne statystyki, no to każdy zdąży go już pokonać. Nie potrafię zrozumieć, dlaczego twórcy aż tak bardzo nienawidzą tego Pokemona. Jakoś nie mieli problemów, żeby inne legendarne Pokemony miały podobne statystyki, a dodatkowo umiejętności, które sprawiają, że są jeszcze silniejsze.
W przypadku Regigigasa jest zupełnie odwrotnie i nie wydaje mi się, żeby miało się to kiedykolwiek zmienić. Archen i Archeops to starożytne Pokemony, które odkryto w regionie Unova. Już sam Archen posiada naprawdę potężny atak, który następnie po ewolucji wzrasta aż do 140. Dodatkowo charakteryzuje się całkiem niezłą szybkością, w wyniku czego można by go uznać za naprawdę dobrego Pokemona. No jednak właśnie, można by, gdyby nie jego umiejętność. Defeatist jest jedyną umiejętnością, które te Pokemony mogą posiadać. Powoduje ona, że po tym, gdy Archen straci połowę życia, to jego atak oraz specjalny atak maleją aż o połowę. Biorąc pod uwagę niskie statystyki obron tego Pokemona, które powodują, że bardzo szybko traci tą połowę życia, no to niestety w tamtym momencie staje się już zupełnie bezużyteczny. No i przypomnę jeszcze, że tylko i wyłącznie te dwa Pokemony posiadają tą żałosną umiejętność. Twórcy jakoś nie mieli problemu, żeby stworzyć mega Aerodactyla, który ma no może i troszkę niższy atak, ale za to jest znacznie szybszy. Ponadto, oprócz tego, że statystyki Archena są, no nie oszukujmy się, dość dobre, to jednak istnieje znacznie więcej Pokemonów, które mają po prostu lepsze statystyki. Czemu więc taki los spotkał te prehistoryczne stworki? Prawdopodobnie się tego też nigdy nie dowiemy. Delibird to Pokémon z drugiej generacji, którego absolutnie nikomu bym nie polecił. Jego statystyki są absolutnie fatalne, a jedynie wyróżnia się szybkość, która mimo wszystko i tak nie jest idealna. A to, co sprawia, że ten Pokémon jest jeszcze mniej użyteczny, to jest jedna z jego umiejętności. Delibird może posiadać dwie zwykłe abilitki. Jedną z nich jest Hustle, która zwiększa atak, a zmniejsza celność. Drugą natomiast jest Vital Spirit, która sprawia, że Pokémon nie może zostać uśpiony. Jednakże Delibird może posiadać ukrytą umiejętność, którą jest Insomnia. Problemem jest jednak to, że działa ona dokładnie w ten sam sposób jak wcześniej wspomniany Vital Spirit. Te umiejętności absolutnie niczym się nie różnią. Czy naprawdę Delibird jest aż tak bardzo znienawidzonym Pokemonem, że twórcy postanowili dać mu dwie dokładnie te same umiejętności? O co w tym wszystkim chodzi? Nie mam pojęcia. Natomiast chyba nikt w Pokémon Company nie lubi tego latającego, lodowego Pokemona. Rotom jest wyjątkowo interesującym Pokemonem, który często jest widywany w walkach turniejowych. Jest Pokemonem elektryczno-duchowym, jednak ma możliwość zmieniania form, a przy tym również swoich typów. Wśród nich mamy formę piekarnika o typie elektryczno-ognistym, pralki elektryczno-wodnej, lodówki elektryczno-lodowej, kosiarki o typie elektryczno-trawiastym oraz wentylatora o typie elektryczno-latającym. I chociaż ze zmianą form zmieniają się jego typy, to jednak umiejętność pozostaje ta sama, a jest nią Levitate. Każdy się zgodzi, że ta abilitka jest wyjątkowo pożyteczna i bardzo często używana w walkach. Rotom w swojej formie elektryczno-ognistej dostawałby od ciosów ziemnych razy 4, a tutaj nagle nie obrywa absolutnie nic. Jest jednak Jedno ale. Rotom Wentylator posiada typ latający, w wyniku czego już jest niewrażliwy na ciosy ziemne. Jaki jest więc sens posiadania tej umiejętności przez tego Pokemona? Absolutnie żaden. To sprawia, że niestety ta forma Rotoma wygląda wyjątkowo słabo w porównaniu do innych i całkowicie eliminuje ją z kompetytywnych walk. Frillish i Jellicent to Pokemony, które mogą dysponować trzema umiejętnościami. Niestety jedną z nich jest umiejętność Dump, która w przypadku tych Pokemonów jest absolutnie bezużyteczna. Umiejętność ta uniemożliwia Pokemonom, które mają walkę ze sobą, użycie ataku autodestruktywnego. Ciosami takimi jest Self-Destruction oraz Explosion. Są to całkiem interesujące ciosy, które zadają bardzo duży damage przeciwnikom i użyte w odpowiednim momencie walki mogą być użyteczne, mimo tego, że sprawiają, że użytkownik oczywiście mdleje. Jednakże Frillish i Jellicent to Pokemony z podtypem duch. Dzięki temu są całkowicie niewrażliwe na ciosy typu normalnego, do których należą wcześniej wspomniane ruchy. Sprawia to, że umiejętność ta jest całkowicie bezużyteczna w walce z innymi przeciwnikami. Wyjątek jedynie mogą stanowić przeciwnicy z umiejętnością Aftermath, która powoduje, że po pokonaniu takiego przeciwnika, no to przeciwnik, który atakował go, również otrzymuje określone obrażenia. W takich momentach umiejętność Dump sprawia, że Aftermath zostaje wyłączony i nic nie robi. Litleo i Pyroar posiadają ukrytą umiejętność, którą może być Moxie. Jest to absolutnie jedna z najlepszych istniejących abilitek. Sprawia ona, że Pokémon po pokonaniu każdego jednego przeciwnika dostaje boosta w atak. W ten sposób, eliminując jednego za drugim przeciwnika, Pokémon taki staje się absolutną maszyną do zabijania. Dlaczego więc te Pokémony są w tym rankingu? Z bardzo prostego powodu. Tą umiejętność mogą posiadać takie fizyczne Pokémony jak chociażby Gyarados, Heracross, Krookodile czy Scrafty. Są to Pokémony, które są skupione tak właściwie wyłącznie na ataku fizycznym, który po każdym wygranym pojedynku tylko wzrasta. Natomiast Pyroar ma aż o 40 punktów więcej statystyk ataku specjalnego niż fizycznego. Logicznym więc wydaje się robienie go oczywiście pod specjalny atak. Pyroar, gdy pokona przeciwnika, dostaje boosta w atak, natomiast no niestety specjalny atak jest zupełnie nieruszony i nic nie wzrasta. Ktoś mógłby powiedzieć, że okej, można spróbować go robić pod fizyczny atak, no ale nie oszukujmy się. Pokémon z marnymi 68 punktami w specjalnym ataku, przy znacznie lepszym ataku specjalnym, jest po prostu bezużyteczny, nawet jeżeli będziemy myśleli, żeby dać mu jakieś fizyczne ciosy. Gdyby statystyki tego Pokemona wyglądały odwrotnie, no to wtedy moglibyśmy o nim pomyśleć coś więcej. W tym niestety przypadku jest to spory niewypał. Golisopod, czyli robaczek pochodzący z archipelagu Alola, może być przez niektóre osoby uważany za naprawdę silnego Pokemona. Dość szybko ewoluuje, a dodatkowo posiada kosmiczne statystyki ataku i obrony, które wynoszą odpowiednio 140 i 125. Jest to naprawdę sporo, przez co ten Pokemon mógłby być uważany za jednego z najsilniejszych Pokemonów, Oczywiście gdyby nie jeden szkopuł. Jedyną jego umiejętnością jest Emergency Exit. Powoduje ona, że po utracie połowy życia Pokémon zostaje ten natychmiast wycofany z walki. Istotnym również elementem tego Pokémona jest jego szybkość, która wynosi tylko 40, w wyniku czego praktycznie każdy Pokémon jest w stanie go wyprzedzić. Wyobraźcie sobie więc sytuację, że jest Golisopod w trakcie walki, nagle przeciwnik atakuje go, on traci połowę życia i w momencie, gdy ma mu przywalić tym swoim potężnym atakiem wynoszącym 140, to nagle zostaje wycofany. Co więcej, nowo wchodzący Pokémon w tej turze nie wykona już żadnego ruchu. Krótko mówiąc, tracimy turę, w trakcie której przeciwnik nas obija, a my nie robimy absolutnie nic. Jaki jest w tym sens? Dla mnie absolutnie żaden. Pewnie stwierdzono, że podobnie jak Archeops ma za mocne statystyki i trzeba go na siłę osłabić. Stunfisk kojarzy wam się pewnie z Pokemonem, który jest chyba najbardziej płaskim Pokemonem, jakiego sobie można wyobrazić. Oprócz typu ziemnego posiada również typ elektryczny. Dziwić więc powinna możliwość posiadania przez niego umiejętności Limber, która sprawia, że nie można zostać sparaliżowanym. Jest to jedyny Pokémon elektryczny, który posiada tą umiejętność, no i chyba nie ma co się dziwić, że jedyny. W innych przypadkach nie miałoby to absolutnie żadnego sensu, ponieważ od szóstej generacji Pokémony elektryczne nie mogą zostać sparaliżowane. To już jednak tyle na dzisiaj. Znacie inne absurdalne umiejętności Pokémonów? Jeżeli tak, to napiszcie je w komentarzu. Pamiętajcie również, żeby zostawić łapkę w górę, żeby nabić trochę zasięgu dla tego filmu. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie!